I cichutku.
Niespodzianka!
Niespodzianka, Janiek.
Siada!
Tu, Janiek!
Moja miska widzi.
Wszyscy patrzą, Jasiu.
Mama!
Patrzą, jak ty uciekłeś od ognia. O, ja wyjdę i poproszę starszego. I potem dokonamy pasowania przedszkolaków na przedszkolaków.
Gdzie moja mama?
Przepraszam bardzo, idę po artystów.
Artyści.
Patrzymy tam na sowę.
A moja mama? Moja mama gdzie jest? Dobrze!
Chodź, patrz tu na sowę.
Pani Zuzia mówi do ciebie.
Michał, zobacz, tam jest sowa. W tą stronę.
E.
Tu jest fajniejsze.
A moja mama?
To jeszcze nie artyści, to na razie jest, jak to się mówi, support?
Michał Dragan. Michaś Dragan.
Proszę bardzo. Dobra, proszę. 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 Pierwszy szereg się ustawia.
Lala.
Pierwszy szereg, proszę. Jesteś pierwszy szereg? Proszę, krok do przodu, drugi szereg za mną. Proszę bardzo.
Dzień dobry.
Proszę. Zośka tutaj, proszę. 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 Patryk, Olo.
Dziękujemy.
Proszę Państwa, ja proponuję przywitać dzieci gorącymi oklaskami. Czy dzieci są gotowe?
Jesteśmy gotowi, zwarci i gotowi. Oli.
Wolno klaskać po każdym wierszyku.
Wyjdzie, tak? Proszę bardzo, ukłoń się ładnie.
Dobrze, telefona.
To jest typowo dziecięcy odruch, symbol. Proszę bardzo. Nasze przedszkole.
Nasze przedszkole ma narysowane aniołka.
No koniecznie. Proszę bardzo, powitanie. My.
My jesteśmy przedszkolacy, wszyscy mili, grzeczni tacy. Chcemy pięknie was powitać, opowiedzieć Co tu słychać? Teraz pora na występy. Każdy dzieciak dziś przejęty. Mili Państwo, posłuchajcie i brawami nagradzajcie.
Julia.
Przeszły już wakacje, wracam do przedszkola, a ja byłam w Gdyni, zbierałam muszelki i w porcie widziałam okręt bardzo wielki. Ja byłam u babci, ma śliczny ogródek i pieska czarnego i dla pieska budę. Ja na półkolonie jeździłam przez lato i gorąco Bogu też dziękuję za to.
Ukłon. Wstaję.
Wstaję rano bardzo wcześnie, mama budzi mnie, ja nie chcę. Jeszcze sny mam kolorowe, gdy wkładam sweter przez głowę. Wreszcie ze snu przebudzona idę w drogę jak szalona. Już w przedszkolu nas wita nasza pani znakomita i uśmiecha się wesoło, a mi nie chce się śmiać, bo jeszcze bym chciała spać.
Adi. Ukłon Adi. Głośno.
Kloczki, misie, lalki czekają od rana. Uśmiechem nas wita pani ukochana. Bawimy się zgodnie, zawsze ty i ja.
Tańczymy.
Tańczymy wesoło, hopsa, hopsa, sa.
A gdy usiądę.
A gdy usiądziemy wszyscy na dywanie, to nasze kółeczko zmienia się w słoneczko. Śpiewamy piosenki, tra la la La.
Wesoło.
Wesoło tu w naszym przedszkolu dziś zabawa trwa.
Piękny ukłon, proszę. Teraz piosenka od światła. No, 3, 4.
Do przedszkola co dzień rano idę przez ulicę z mamą. Droga wcale nie jest łatwa, bo na skrzyżowaniach światła. Czerwone światło stój, zielone światło idź. Na żółtym świetle zawsze czekaj, tak już musi być.
Głośno. Czerwony.
Czerwone światło stój, zielone światło idź. Na żółtym świetle zawsze czekaj, tak już musi być.
Teraz wierszyk bardzo wesoło, tylko głośno proszę.
Bardzo wesoło tu w naszym przedszkolu.
Bardzo.
Tyle przeróżnych zabawek i książek, a na podwórzu duża piaskownica, kilka huśtawek i do ćwiczeń drążek. Pani jest dobra, piosenki nam śpiewa i czyta głośno ciekawe książeczki. Gdy słońce świeci, idziemy na spacer. To są wspaniałe, dalekie wycieczki.
Tylu.
Tylu kolegów mam i koleżanek, z którymi wesoło pokoju.
Którymi dobrze jest.
Jest w domu i u babci dobrze, jednakże nie tak, jak w naszym przedszkolu.
Masujemy ciało, proszę.
Nasz z nas masuje ciało, aby sprawnie pracowało.
Każde.
Najpierw łydki pocieramy i kolana ugniatamy.
Głośno.
Teraz brzuch nasz rozcieramy I ramiona opłukamy, włosy nasze położymy, a na koniec zrobimy groźne miny.
Kasztanowe miasto, tylko głośno proszę.
W kasztanowym mieście wszystko jest z kasztana. Kasztanowe drzewa szumią tu od rana. Kasztanowe chmury płyną ponad miastem. Słońce jest zielone, śmieszne i kolczaste.
Tak.
Kasztanowy konik, kasztanowy bar, na koniku kasztanowym pojedziemy w świat. W nowym mieście kasztanowy ranek, każdy na śniadanie je kasztanów dzbanek.
Kasztanowy.
A listonosze zawsze oczywiście nosi zamiast listów kasztanowe liście. Jeden. Za głośno.
To jest.
Tosia, a to Franek.
A to
Tam jest Tomek i Marianek.
tam jest.
Ewa, Basia, Paulina oraz uśmiechnięta Nina.
Głośno.
Czy już wiecie, o kim mowa? Tak, to dzieci są z przedszkola. Imion różnych mają wiele, lecz wśród nich są przyjaciele. Gdy w przedszkolu się spotkają, zawsze sobie pomagają.
Brawo. Krótko.
Idzie sobie przedszkolaczek, śpiewa, tańczy, w górę skacze, bo dziś powód ma do śmiania, bo to dzień jest pasowania. U nas jest tradycja taka, każdy z nas będzie składał przysięgę przedszkolaka.
Teraz, proszę Państwa, będzie przysięga.
Ty już?
Tak, tak.
Prosimy o skupienie. To bardzo ważny moment.
Brawo, brawo.
Bardzo ważny dla dzieci.
Brawo, Jasiu.
Proszę bardzo, baczność. Do przysięgi. My.
Dzieciaki, przyrzekamy być dobrymi przedszkolakami, nie grymasić i nie szlochać, zawsze swoje panie słuchać, grzecznie bawić się i fikać, zjadać wszystko z talerzyka. Nauczymy się dziękować i porządnie się zachować. Zawsze być zuchami i dobrymi kolegami.
3, 4. Teraz odbędzie się pasowanie.
Teraz odbędzie się, proszę Państwa, część
Bardzo ważna dla dzieci.
ważna dla dzieci, symboliczna.
Już? Coś dzieci?
Proszę Państwa, to nie jest miecz. Ja tylko chciałam powiedzieć, że kiedyś pasowano giermków na rycerzy, a teraz pasuje się małe dzieci na dużych przedszkolaków. To jest zamiast miecza ołówek. Czy wszyscy rozpoznali ten sprzęt?
Tak.
Tak. Nikt się go nie boi?
Nie.
Dobrze. To ja w tej chwili podejdę do każdego z dzieci i będę go pasowała na przedszkolaka, a pani Gabrysia włoży każdemu na głowę atrybut studenta.
Spokojnie, przepraszam.
Czapkę z, jak to się nazywa?
Jaka to czapka?
Jakby szliśmy do koledżu.
Proszę Państwa, taki biret z pędzelkiem.
Tak.
Tak. Jakby szli do koledżu. Pasujecie na zerówkowicza.
Nie, nie.
Pasujecie na zerówkowicza.
Dziękuję głośno.
Pasujecie na zerówkowicza. Pasujecie na zerówkowicza.
Głośno mówimy, dziękujemy.
Pasujecie na zerówkowicza.
Dziękujemy.
Pasujecie na zerówkowicza. Pasujecie na zerówkowicza. Pasujecie na zerówkowicza. Pasujecie na zerówkowicza.
Do góry głowa.
Pasujecie na zerówkowicza. Pasujecie na zerówkowicza. Pasujecie na zerówkowicza. Pasujecie na zerówkowicza.
Może ktoś chętny pomógłby mi tutaj wiązać te czapeczki.
Pasujecie na zerówkowicza. Pasujecie na zerówkowicza. Pasujecie na zerówkowicza.
Dziękuję, powiedz no.
Od tej chwili wszyscy jesteście zobowiązani do przestrzegania przysięgi.
A teraz?
Czy to jasne?
Tak.
A ja chciałam powiedzieć, że wszystko to, co dzieci tutaj powiedziały, to jest prawda, oprócz tego, że nasz pan listonosz jest młody, a nie stary. Przepraszam, to ja tu muszę dojść do prezencików, które zostały. A no w torebce też mogę ewentualnie.
Stań ładnie, stoimy ładnie.
Każde z dzieci dostanie na pamiątkę długopisy, które będą im służyły do zapisywania wiedzy. Nie wolno nauczyć dzieci kochane.
Nie.
Proszę. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Dobrze, dziękuję, Julka. Do góry główka.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Pokaż, Julia.
Proszę bardzo.
Wojtek, pokaż.
Proszę bardzo.
O, Wojtek.
Proszę.
Chodź, Zosia, dam ci czapeczkę.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Chodź, Zosinka.
Proszę.
Wow.
A ja mam takie.
Coś mi się tu zaplątało. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Proszę jeszcze.
Proszę. Pani Gabrysia z paniami dokończą wkładania, a ja poproszę teraz przedszkolaków najmłodszych o powstanie.
Stań,
Wszystkie dzieci wstają prosto.
Smerfy, wstajemy ładnie.
Smerfy wstają.
Do góry.
Uwaga! Wszyscy patrzą na mnie, Matylda.
Mama ci zaraz Chodź do mnie.
Wszyscy patrzą na mnie. Wstajemy prościutko. Wyprostowane plecki.
Stań, stań.
Nikt się nie kręci. Kochani, wy jesteście najmłodszymi przedszkolakami. Ja wam pokazywałam to, prawda? Nikt się tego ołówka nie boi. W tej chwili każdemu położę ołóweczek na ramieniu i powiem, jesteś przedszkolakiem.
Uśmiechnij się.
Tak jest? Nikt się nie boi. Jesteś przedszkolakiem. Jesteś przedszkolakiem.
Spokojnie teraz o. Daj rękawice.
Jesteś przedszkolakiem. Jesteś przedszkolakiem. Oliwka, jesteś przedszkolakiem. Jesteś przedszkolakiem. Jesteś przedszkolakiem. Wojtek, nie uciekaj. Jesteś przedszkolakiem. Jesteś przedszkolakiem. Jesteś przedszkolakiem. Jesteś przedszkolakiem. Jesteś przedszkolakiem. Antoś, gdzie uciekłeś? Jesteś przedszkolakiem. Ja nie, czy ty nie chcesz być przedszkolakiem?
Chodź, stań.
Chyba tak. Jesteś przedszkolakiem. O.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Od tej chwili jesteście przedszkolakami.
Brawo.
Ale żeby wasze mamy, bo nie wszystkie mamy tu są, uwierzyły, to każdy dostanie na dowód dyplom pasowania na przedszkolaczka. Dobrze? Każdemu dam do rączki.
Opisy
Bo machnie głową.
A kredki są.
Nie machać głową, bo wam spadnie.
Żeby dzieci zapamiętały ten dzień i narysowały go rodzicom w domu, dostaną kredki. I jutro bardzo proszę, żeby wszystkie dzieci przyniosły rysunek z pasowania.
Ty nie dostałaś? Zaraz dostaniesz.
To jest zadanie domowe dla maluchów.
A tutaj jeszcze długopisy.
Mateusz Frankowski, proszę bardzo.
Nie.
Michał, gdzie jest Michał? O, tu jesteś, proszę bardzo.
Ty nie dostajesz? Ty masz? Ty masz wszystko
Matylda, proszę bardzo. Kto dostał dyplom, może już usiąść.
Chodź tutaj do mnie.
Oczywiście, że dostaniesz. Antoś, gdzie jesteś?
Maja, tutaj pomachać głową, bo
Proszę bardzo. Jasiek, proszę.
Do góry
Michał, proszę.
tej
Ania.
Tak?
Gdzie jest Ania? Jest Ania, proszę. Wojciech. Gdzie jest mój Wojciech? Tu. Proszę.
Julka.
To dla Wojciecha. Dominika. Proszę. Przemek. Proszę. Julcia. Proszę. Michała nie ma. Weronika.
Ja dam następny. Ja dam następny.
Proszę.
Tylko zapamiętaj, żeby to było.
Krzysiu, gdzie jesteś?
Ja następny dam.
Proszę.
Ja dam Popatrz na mamę.
O, i Oliwka. Proszę bardzo.
Zaraz przyjdzie moja mama.
Czy ja mogę teraz Państwa poprosić o bardzo gromkie oklaski? A myślę, że maluchom się należą jeszcze jedne brawa, ponieważ wysiedzieć tyle na Proszę Państwa, my się ukłonimy teraz jeszcze tylko jeden raz. Będzie w tej chwili czas, żeby zrobić sobie zdjęcia, tutaj na przykład ze swoimi dziećmi, czyli szybciutko się gdzieś tam poustawiać, w jakiś sposób, można leżeć, można obojętnie. A potem zapraszamy Państwa na poczęstunek. Robiła to ciocia Janka, nie ja, więc naprawdę można to jeść.
Bez ryzyka.
Bez ryzyka żadnego. Magda. Jeszcze raz prosimy o oklaski. I kończymy część oficjalną. Ja wiem, że Państwo zauważyli elementy propagandy tutaj, najlepsze panie, najlepsze przedszkole, ale uzasadnione.
Słaby była ta sroczka, która go ogonami pochwaliła, prawda?
Dokładnie, dokładnie. A jeszcze jedno, proszę Państwa. Ja zapomniałam, ale to przerwowe. Poproszę o oklaski dla pań, które włożyły bardzo dużo pracy do tego.
Pani Ania jest dzisiaj na popołudniu, ale z panią Gabrysią sprawę się chowały, to dziś zdjęcie z wami się.
Idziemy, pierwszy szereg, chodźcie, idziemy, pierwszy szereg. Jak ktoś będzie chciał dziecko do zdjęcia, to zawoła, tak?
I my możemy przejść.
Idziemy na salę, proszę bardzo. Pierwszy szereg na salę.
Na razie jeszcze w sali nie zdejmujcie czapek, bo może ktoś będzie chciał mieć z wami zdjęcie.
Ja
Może telewizja TTN, nie wiem, nie wiem.
Uwaga, bierzemy dyplomy i kredeczki do rączki, Smerfiki. Też wstajemy ładnie.
Idziemy na salę.
Wstajemy ładnie.
Czy wszyscy mają? Też, tak, oczywiście. Można, ja tylko zabiorę jeszcze poduszki.
Matylda i Anusia i Przemek, chodź.
Proszę Państwa, my zabieramy dzieci nie dlatego, że Wam bronimy, tylko dlatego, że nie wszyscy rodzice przyszli. I w momencie, w którym dzieci idą do rodziców, a rodziców nie ma, jest pewne zagubienie i nie chcemy tego po prostu wnieść.
Uwaga, proszę Państwa, uśmiech teraz. Pięknie się wszyscy uśmiechają, brawo.
Ja
Uśmiechają się wszyscy pięknie, jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, dobra.